Przed wstępem zostawcie łapeczkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i 30 lajków to będzie kolejny odcinek na tym kanale. Siemano widzowie, ja jestem Dircik i w tym filmie skraftujemy sobie catnapa w Minecrafcie. Także oglądajcie film do końca i patrzcie, tam jest straszna głowa catnapa. Muszę szybko tutaj iść do mojego domku, żeby zabrać sobie te właśnie wszystkie rzeczy, itemki, zbroja, buty, czapeczka, dobra, bieremy to wszystko i dobra, idziemy tutaj do tej głowy catnapa. Wy zostawcie widzowie subika z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę, bo naprawdę to będzie pewnie najlepsza przygoda. Normalnie idziemy tutaj do tej głowy catnapa i co tutaj jest, co tutaj jest? Jakiś krew i co jest? Jakaś krew tu jest w ogóle, jaka to jest duża ta głowa, co jest grane, ty? Tu jest jakieś wejście, ty. Dobra, idziemy. O, Jezus! Co się stało? Co się stało? Przeczytaj od Wojana. Dobra. Co to jest? Teraz musi znaleźć dwa przedmioty. Jeden do craftingu, a drugi do otwarcia drzwi do następnego poziomu. Powodzenia. Dostaliśmy ten list od Wojana i według niego musimy tutaj znaleźć w tych skrzyneczkach, w tych shulker boxach dwa przedmioty. Jeden to jest do craftingu catnap, a drugi, żeby otworzyć ten poziom. Dobra, co tu jest? Są tutaj jakieś skrzynki. No dobrze, no dobrze. O! Udało nam się znaleźć. Dobra, mamy tutaj na crafting. I tutaj nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Co jest grane? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma i tu gdzie to jest? Nie ma, dobra, może tu? Nie, tu, tu, tu jest, dobra, mamy klucz. Mamy klucz, dobra, możemy sobie otworzyć teraz ten poziom. Dobra, otwieramy i patrzcie, co tu jest, co tu jest? Tu jest jakaś książeczka kolejna. Przeczytajmy tą książeczkę. Ha, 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 teraz musisz zniszczyć dwie odpowiednie skrzynki, aby zdobyć kolejny przedmiot na stworzenie catnapa. Dobra. Dobra, to ja muszę to zabrać chyba. Nie wiem, czemu to stanęło, co tu się stanęło. I muszę dwie odpowiednie skrzynki zniszczyć. No dobra, no okej. Dobra, dobra, to ja wybieram, ja wybieram. Może środkową, nie. Nie, dobra, tą wybiorę, dobra. Uff, tutaj nie było. Dobra, teraz ostatnia. To nie, to czy to, to, czy to. Dobra, to. Dobra, udało się, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, ja sobie to według craftingu ułożę. I dobra, i tutaj chyba... Czekaj, tu są drzwi. I jak mamy tu wejść, ty? Jak mamy tu wejść? Przecież...
Przecież ten. Nie ma tutaj żadnego klucza, ty. Jak mamy tu przejść? Ty, tu nie ma nic, czekajcie. Tutaj nie ma. A może tu? Tutaj jest, dobra, i tu jest klucz, tylko jak mamy go tu zabrać? Dobra. Jak mamy go tu zabrać? Oto jest pytanie. Nie, bo ja się tu podkopię i ten. Dobra, tutaj tędy pójdziemy. Pyk, za szybko, rozkop to, rozkop to, bo ja chcę catnapa stworzyć. O, pięknie, mamy to, mamy to, mamy to, widzowie. Mamy to. Dobra, teraz stawiamy to tu. Pyk, otwieramy i normalnie lecimy tutaj. I tutaj jest, co jest? To jest chyba już przygotowane, ty. Nie wiem, czy tu był Wojan, mnie obserwował na tym serwerze, ale możecie napisać w komentarzu Wojana, czy ty Dircikowi właśnie podesłałeś tą książkę. Może odpiszę. I dobra. Teraz jak według tego tutaj pyk, pyk, ostatni temek musimy położyć, ale najpierw przed tym zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i my widzowie stawiamy to na 3, 2 i 1. Co jest grane? Czemu to się trzęsie wszystko? Co jest? Co jest? Widzowie, widzicie to? Stworzyliśmy catnapa, patrzcie to! Catnap! Co jest grane, widzowie? Patrzcie to! Mamy catnapa, dobra, wychodzimy sobie teraz z tej jaskini, żeby zrespawnować tego catnapa, tylko nie mam żadnych bloków, nie wiem, może tutaj coś poszukamy, może tutaj jest, tu nie ma, a tu... Ej, co jest? Czemu tu jest, są takie rzeczy, co jest grane, ty? Czemu tu są takie op-itemy? Co jest, ej? Ej. Chyba jak dostałem te jabłka, to oznacza to, że mamy się bronić przed... Jocie chyca, ile tu jest potworów, dobra. Ale klimacik jest, widzowie, pada deszcz i jeszcze musimy zrespawnować catnapa, no to dobra, robimy to, ale przed tym upewnijcie się, czy macie subika z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę, proszę was, zostawcie suba, bo wbijamy 1 000 000 subów, a na 500 tysięcy subów robię piosenkę, także zostawiajcie subiki, łapeczkę w górę i dobra, spełnimy na 3, 2, 1. Jocie chyca! Ej, on mnie atakuje! Ej, on mnie atakuje! Widzowie, pomocy, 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 Pomoc! On mnie atakuje, co to było, co to było, co to było, co to było? Uciekamy szybko do domku jakiegoś, szybko. Co jest grane, widzowie, gdzie jest ten catnap? Gdzie jest ten catnap? Tutaj w ogóle jakieś szkielety do mnie podchodzą, co jest? Ej, gdzie jest ten catnap? On tutaj gdzieś powinien być, czy on jest koło mnie? On jest tutaj chyba. O, dobra, dobra. Ej, ej, gdzie jest ten catnap? Dobra, musimy zabić sobie tego szkieleta, bo mnie denerwuje. Chodź tu. Nie, Jezus, Jezus, o. On jest straszny, widzowie, on jest bardzo straszny. Może można go zabić? Nie da się go zabić. Co jest? Ale on jest wielki, czemu on jest taki... Przyjdź! Co jest? Zabił mnie na jednego hita. Co to było? Co jest? Ej, dobra, musimy go rozwalić na tym filmie. Rozwalamy go. Gdzie jest ten catnap? Dobra, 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 lecimy, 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 uciekamy, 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 szybko do domku, do domku, do domku. O, dobra, udało się, udało się, dobra. Dobra, gdzie jest ten catnap teraz? Gdzie jest on? Gdzie on jest? Ty, ej, on zniknął, a nie tu jest, dobra. Nawalamy, nawalamy w niego. A masz, ty catnapie jeden, ty catnapie jeden, chodź tu. O, zabił mnie znowu na jednego hita, co jest grane? Dobra, jeszcze raz, musimy go zabić, co jest znowu? On na jednego hita, nawet to jabłko nie pomaga. Dobra, uciekamy, dobra, dobra. Zbugował się, dobra. Dobra, uciekamy. Jezus, Jezus, dobra, dobra, dobra. I pyk. Dobra, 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 dobra. I pyk. Oj, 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 zabił mnie. Chyba nam się tutaj nie uda go rozwalić. Gdzie on jest, ten catnap? Ej, może go Creeper rozwali, ty. Dobra, chodź tu, Creeper, chodź tutaj. To jest catnap i wybuchaj! Ajajaj, nie wyszło nam, jeszcze raz, jeszcze raz. Ej, co jest? On bije dwa... Co jest? Ten catnap zrespawnował tam tego catnapa. Znaczy nie tamtego, tylko drugiego catnapa zrespawnił. Co jest? Ale ten catnap jest zbyt OP. Co to jest, widzowie, ty? Co to jest? Ty, i dwa catnapy, nie, ja stąd uciekam, ja się z nimi klepać nie będę, bo tutaj mnie zabije. O, co jest, jaki szybki on jest, co jest, czemu on jest taki szybki, co to ma być? Uciekamy stąd szybko, szybko do domu, do domu. I...
Dobra, udało się. Dobra, ej, może go tak zabiję, gdzie on? O, tu są. Dobra. Da się jakoś tak go zabić? Ej, da się. Chyba da się. Ej, dobra. A nie, jednak się nie da. Ej, dobra, widzowie. Teraz musimy uciec do tej buzi catnapa. Dobra, let's go, lecimy, uciekamy przed dwoma catnapami. Widzowie, uciekamy, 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 dobra. O nie, muszę zjeść refila, szybko, szybko. Dobra, lecimy, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. I jesteśmy bezpieczni. Oni tutaj już nie wejdą, więc dzięki, widzowie, że byliście na tym filmie. Dobra. Nie, no i mnie zabili, dobra. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się i wesprzyjcie mój kanał, żeby dostać pozdrowienie w filmie. Siema! I napiszcie w komentarzu, co mam skraftować w następnym filmie, czy Skibidi Toilet, czy nie wiem, Huggy Wuggy. Napiszcie w komentarzu i siemano. Ej, mnie goni!